Słuchajcie, już jesteśmy. Słuchajcie, mamy tutaj podłączone. Na razie nic się nie dzieje. Nie wiem dlaczego. Co tu jest nie tak. Słuchajcie, tutaj ten przycisk reset. Coś tam ruszyło. Nie mam pojęcia, co jest. Nie mam. O, coś ruszyło. Coś ruszyło. Coś się załączyło. Czekamy. Wiecie co? Powiem wam jedną rzecz. Myślałem o tym, żeby go jak najszybciej, że tak powiem, uruchomić, nie? Tylko słuchajcie, no dobra, uruchomić, uruchomić, nie? Tylko teraz tak, mamy tutaj kabelki wyjściowe, mamy wszystko popisane. Ja tutaj pozakładałem izolację, że jak będę tutaj skręcał tego minusika, żeby tutaj do niczego nie dotknąć. Tych kabelków na razie nie usuwałem, ze względu na to, żeby po prostu zobaczyć, jak to będzie z podłączeniem do sieci, tak? Żeby sobie przetestować, żeby widzieć, który kabel, gdzie, jaki tam jest, nie? Mamy dwa kabelki zasilające brązowe, czyli live, tak? Czyli sieć z sieci. Dwa niebieskie po prawej stronie to też są jakby neutral z sieci, a te dwa tutaj, brązowy i niebieski, te króciutkie takie, no to tutaj już jest do wyjścia, nie? No dobra, no co, mamy, nie? Muszę, <laughs> ale słuchajcie, właśnie, bo nie dokończyłem. Tak szybko chciałem to wszystko uruchomić, że muszę się teraz pobawić, że tak powiem, czym się pobawić? A, no widzicie, jest na wyspę ustawioną. No i bardzo fajnie. I jak na wyspę jest ustawioną, no to już jesteśmy w domu, ale i tak instrukcję obsługi muszę poczytać. Słuchajcie, instrukcja obsługi w języku polskim nie jest dostępna. Trzeba sobie ją ściągać z francuskich lub niemieckich stron. No, lub w języku angielskim. Więc ściągniemy sobie, bo ja tylko na telefonie miałem, więc musimy ją ściągnąć. Przetłumaczymy, chociaż jako tako sobie z językiem angielskim radzę, ale żeby tam nie zrobić jakiejś gafy czy coś tego typu, więc przetłumaczymy ją na język polski i ściągniemy sobie ją z internetu, wydrukujemy i będziemy mieli, no, co będziemy mieli? No będziemy mieli sobie instrukcję obsługi, tak? I będziemy tutaj się bawić. No ale już widzę, że już jest nastawiony na wyspę. Zobaczymy, jak tutaj będzie to wszystko podłączone, tak? Zaraz pójdę po kontroleczkę. Tutaj muszę właśnie posprawdzać, w którym jest prąd, w którym nie ma. I słuchajcie, myślicie, łatwo było to wszystko zamontować? Łatwo było wyciągnąć ten kabelek, że tak powiem, przycisk do restartu, którym zajmowaliśmy się we wcześniejszym filmiku. Nie, nie było łatwo, słuchajcie. Nigdy nie jest łatwo. Był problem z przytarganiem go tutaj, bo waży z 60 kg. Problem był z odkręcaniem, ale jakoś tam sobie poradziliśmy.
No i co? I dalej rozwiązujemy problemy, nie? To jest na razie na kabelkach 4 mm kwadrat podłączony, bo to jest tylko w formie testów. Nie będziemy tutaj dużych obciążeń kłaść, żeby to, no, żeby nie obciążać, żeby tutaj te kabelki się nie grzały. Coś się załączyło, słuchajcie. Coś burczy. Nie wiem, czy spierniczać stąd? <laughs> Czy nie spierniczać? Nie mam pojęcia. Ale nie, tutaj widzę, że się pokazały parametry, tak? Więc zobaczymy, co z tego wyjdzie, nie? Muszę to wszystko poczytać. Widzicie tutaj 147, nie wiem, wat, ale co to ciągnie? Czy to daje z akumulatorów tako? W czymś takim? Nie wiem, kabelki się nie grzeją, jak na razie. Nic tu się nie dzieje. Muszę poczytać. 149 W. Ale to co, on pobiera, czy co? Czy podaje? No nie wiem, może trzeba poczytać, tak? Prawdopodobnie ten inwerter był ściągnięty z... No, chłopak mi mówił, że on przyjechał gdzieś tam z daleka, bardzo daleka. No nie pamiętam teraz, dacie wiarę? No dobra, nieważne. W każdym razie zobaczymy tutaj, musimy poczytać instrukcję. Coś buczy. Coś tu pokazuje. Musimy to wszystko rozkminić. Pewnie pokazuje parametry podawania. No i parametry amperażu, voltów, tak? Zobaczymy, co to on będzie pokazywał. Musimy instrukcję poczytać, nie? A teraz ja lecę po kontrolkę, że tak powiem. I sprawdzimy, w których gniazdkach jest kabel. I podłączymy jakieś gniazdko tutaj. Oczywiście to wszystko na razie jest bez zabezpieczeń, więc nie róbcie tego, tak? Sami w domu. Bo ja się trochę na tym znam, że tak powiem, i zobaczymy, co to z tego wyjdzie. A wy nie bawcie się, zawołajcie jakiegoś elektryka, tak? Bo sami wiecie, że to jest bardzo niebezpieczne, nie? Więc widzicie, takich kabli, takich rzeczy nie róbcie, bo tu już jest prąd, nie? No my będziemy się bawić. Buczy. Nie podoba mi się to, nie? Że to buczy. Słyszycie? Ale zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Dobra, słuchajcie, to co? Dzisiaj na tyle. Widzimy się w kolejnym filmiku, bo już szósta minuta się zbliża. Dość pierdzielenia. Widzimy się w kolejnym filmiku. Pozdrawiam, cześć.